Dzień dobry Państwu. Podatek od dywidend idzie w górę. Cicho, bez fanfar, ale odczuwają to przede wszystkim właściciele firm. To nie jest podwyżka income tax, to nie jest podwyżka corporation tax, to jest po prostu wyższy podatek od pieniędzy, które wypłacamy sobie jako dyrektorzy. Od teraz stawka podatkowa rośnie z 8,75% do 10,75%, to na tej podstawowym progu podatkowym. Na wyższym progu będzie to wyższa stawka o znów 2 punkty procentowe, czyli z 33,75% do 35,75%. Dodatkowe stawki pozostają na poziomie 39,35%. Na papierze wygląda to jak drobna korekta, w praktyce to realne pieniądze, ponieważ policzmy to sobie na przykładzie, jeśli co roku wypłacamy sobie po 40 tysięcy funtów dywidend, to przed zmianą płaciliśmy 3,5 tysiąca funtów podatku, po zmianie zapłacimy 4300 funtów podatków, czyli różnica to jest około 800 funtów podatku rocznie za dokładnie ten sam dochód, który wypłacaliśmy sobie dotychczas. I co najważniejsze, nie mamy żadnych nowych ulg, żadnych nowych benefitów, po prostu kolejna cegiełka do coraz cięższego koszyka podatków dla dyrektorów. To właśnie dlatego coraz częściej słyszę pytania, czy prowadzenie spółki LTD ma jeszcze sens i szczerze, coraz częściej odpowiadam nie. Samozatrudnieni w wielu przypadkach płacą dziś niższe podatki niż dyrektorzy spółek. Od ogłoszonego budżetu powiem Państwu, że mamy w TaxOne lawinę telefonów od właścicieli firm, którzy mówią wprost: podatki zaczynają mnie zjadać. Jak mam to teraz poukładać? I dokładnie temu będę poświęcał kolejne materiały, tak jak poświęcam Państwu czas podczas konsultacji. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć.